Toruń stał się scenografią dla najnowszego filmu Piotra Wereśniaka Piernikowe serce. Wszystkie sceny plenerowe kręcone były w Toruniu. Produkcja opowiada historię miłości dwojga młodych ludzi. Film nie jest komedią romantyczną, ale rodzinną, świąteczną historią.
Przede wszystkim myśleliśmy o mieście, które ma urok, a, a Toruń jest niezwykle fotogenicznym miastem, szczególnie mówię o Starym Mieście, o Starówce Toruńskiej, która jest w przepięknym takim rudo-ceglanym kolorze i jest no, w ogóle bardzo fotogeniczna. A ponieważ jest to film świąteczny, którego tytuł brzmi Piernikowe serce, to Toruń był oczywistym wyborem.
Ze swojej roli w filmie cieszy się Katarzyna Żak, znana i lubiana aktorka pochodząca z Torunia.
Ja mam przyjemność zagrać Melanię, matkę złą teściową, nieprzyjemną, która ma ksywkę Kraina Lodu, bo jest bardzo oziębła, taka dosyć wyniosła, ale też niezwykle poraniona, bo jakiś czas temu owdowiała, więc generalnie smutek rozdziera jej serce. Ja się cieszę, ja się cieszę, że, że dostałam taką rolę i, i też jestem niezwykle wzruszona, że po raz pierwszy w swoim zawodowym życiu mam zdjęcia w Toruniu.
Natomiast w główną rolę wciela się Weronika Mania. Młoda aktorka szybko odnalazła się w klimacie Torunia i opowiadanej historii.
Ja w tej roli, w tej Zuzie widzę trochę siebie, bo wiadomo, jest trochę buntowniczką, ma jakieś e, spory z rodzicami, co myślę, że wiele nastolatków przeżywa. E, ale no w tych pierwszych miłościach, wiadomo, są przeszkody, jeszcze nie wiemy, jak to działa, poznajemy się, poznajemy, jak to, e, jak to się je, <laughs> że tak powiem. E, są przeszkody, e, które, których na razie nie będę zdradzać. E, jak to się skończy, tego wam też nie powiem. W Toruniu tak naprawdę jestem może drugi raz, <laughs> więc jeszcze poznaję, ale wiem, że muszę się trochę poczuć tu jak w domu, bo jest to Zuzy, y, miasto, jest to Zuzy miasto rodzinne, tak? E, więc staram się tak połączyć <laughs> trochę z Toruniem w tym momencie.
Sceny kręcone były między innymi na jarmarku bożonarodzeniowym, w sklepie muzycznym przy Wielkich Garbarach.
Oderwana scena od rzeczywistości. Nasz główny bohater, nastolatek, Janek, przychodzi zakupić ukulele. I to ukulele jest specjalnym instrumentem, ponieważ za jego pomocą musi przeprosić wybrankę swojego serca, bo trochę narozrabiał.
Plan filmowy odwiedziła także autorka książki, na podstawie której napisany został scenariusz, Agnieszka Lis.
Nastoletnia miłość jest takim tematem dominującym i konflikt między młodymi a tymi troszeczkę starszymi bohaterami. Oczywiście wszystko na tle świąt Bożego Narodzenia.
Filmowcy są bardzo zadowoleni ze zdjęć realizowanych w Grodzie Kopernika.
Toruń nie sprawia żadnych problemów komunikacyjnych, logistycznych. Mamy naprawdę świetną współpracę ze służbami, plus Urzędem Marszałkowskim i Urzędem Miasta, że jesteśmy naprawdę wdzięczni.
Chcemy tu wrócić. Czujemy się tu jak w domu. Toruń jest super, gościnność, ludzie dookoła, statystki, które podbiegają do aktorów. Ta, taka życzliwość jest tutaj w tym, w tym Toruniu. Czujemy się bardzo zaopiekowani.
Realizacja zdjęć w Toruniu to jest chyba wymarzona realizacja dla każdego producenta.
Po zakończeniu zdjęć plenerowych filmowcy ruszają do Warszawy, gdzie realizowane będą zdjęcia we wnętrzach. Premiera Piernikowego Serca odbędzie się na Mikołajki przyszłego roku.